Cześć! Witajcie na moim kanale w kolejnym odcinku z Pokémon Go. Dzisiaj przede wszystkim podsumowanie Go Festu. Pokażę Wam, co wpadło. Moim zdaniem mega gruby event. Mam ponad 2 miliony Stardusta. Wszystko dzisiaj pójdzie. 3 poksy na level 50 i to 3 dokładnie te same. Natomiast dwa zdania odnośnie Go Festu ode mnie. Wszyscy mówili pierwszy dzień łapanie, drugi dzień rajdy. Niestety w moim przypadku wyszło odwrotnie. Wczoraj byłem bardzo zły, cały dzień praktycznie tylko łapałem. Zrobiłem koło 80 Axiu. Axiu dzisiaj też porajdowałem. Zaraz pokażę Wam, co wpadło. I na cały dzień wczoraj jedyne, co fajnego miałem, to Shroomisha. Jeden Axiu wpadł już po 20, jak wróciłem do domu z zaproszenia z zagranicy. Dzisiaj prawie cały czas rajdowałem, mało łapałem ręcznie, ale grubo wpadło i to dużo. Natomiast nie udało się złapać dwóch z takich must have. Najbardziej chciałem Shiny Unown B, niestety nie trafiłem. No i nie mam Karablasta, ale może ktoś będzie miał dwa na trade'a. Zanim pokażę Wam recent, 3 poki na level 50. I jest to oczywiście Kyogre. Mam 3 fajne sztuki. XL 997, dużo rajduję i jutro jeszcze pewnie nie będę dużo rajdował. To jest moja pierwsza setka, dwa ataki, tutaj Best Buddy. 250 tysięcy Stardusta i 296 XL-ek. Stardusta mam ponad 2 miliony z tego tygodnia. 4652 CP i od razu dodamy taga. To jest druga Kyogre, która dzisiaj pójdzie na level 50. Shiny 9.8, 14 ataku, ale przy DPS-ie Kyogry to robi niewielką różnicę. 125 tysięcy Stardusta, 296 XL-ek, 4636 CP. No i wpadła setka w tym tygodniu z zaproszenia z Piekar Śląskich. Mega się cieszę, bo jeszcze za czasów, jak nie było remontów, rajdów biłem około 20, jak dobrze poszło na weekend w Jeleniej. Oczywiście jednego dnia, teraz 20 można zrobić praktycznie w 2-3 godziny. Wtedy uciekła mi setka Kyogre, teraz wróciła i tą zrobimy na level 50 od razu, koszt będzie duży. 475 tysięcy Stardusta, 248 Candy i 296 XL-ek.
4652 CP. XL tylko 109, jutro odrobię. I Kyogry bardzo ładnie prezentują się w topce. A wracając do resentu, nie trafiłem Unknowna B, ale dostałem, za co bardzo dziękuję, od Lila Low. Co dostała Lila Low, zobaczycie w kolejnym odcinku. A jeśli chodzi o moje shiny z GoFestu, dzisiaj dużo łapałem na plusa. Na plusa wpadł Weezing, Burmy, Numel łapany ręcznie, Darumaka, Baltoy, Wingull, Girafarig, drugi Shroomish dzisiaj, w sumie miałem 3. Pox, którego się mega cieszę, nie miałem z poprzedniego eventu. Oczywiście te, co są podpisane dolarem, są na Lucky Trade'a za to samo, w ten sposób później prościej wyszukiwać. Wpadł Shelmet, też łapany ręcznie pod kryptą wieleniej. Larvitar. No i mamy Axew 2, 3, 4 sztuki. Dwa podpisane nikami, już zarezerwowane dla osób, z którymi mam Lucky Trade'y. Z Questa był Onix. No i wczoraj Bida, Omanine, Dunsparce, Girafarig, Piplup i Kapciu. Więc tutaj było wczoraj mega słabo, a ponoć wczoraj to mieliśmy dzień na łapanie, dzisiaj na rajdowanie. Jak widzicie, z dzisiaj od Shroomisha zaczynają się poksy z dzisiaj, niżej wczorajsze. Dzisiaj było znacznie lepiej. Dajcie znać w komentarzach, jak tam u Was. A idąc już z Lucky Trade'ami od końca. Co my tu robiliśmy ostatnio? Tak, ostatnio zaczęliśmy tą Chansey, więc dzisiaj na 40 plus ewolucja. 54 500 Stardusta, 142 Candy. I od razu w Blissey.
2749. Dalej Eevee, tutaj bez ewolucji na 40. 100 500 Stardusta, 226 Candy. Zekrom 9.1 też na 40. 97 tysięcy Stardusta, 220 Candy. Terrakion 8.9, Secret Sword Legacy, 112 500 Stardusta, 248 Candy. Kling 9.3, nad tym myślę nad 50, dzisiaj zrobimy na 40. 112 500 Stardusta, 248 Candy. XL-ek mam ponad 1000. 2604 CP. A zobaczymy tylko, ile będzie miał na 50. 2944, może w przyszłości. Tutaj też tylko na 40. 112 500 Stardusta, 248 Candy. Venusaur 9.1 z Frenzy Plantem. Tutaj też bez XL-ek. Jednego Venusaura już na 50 mam. 64 tysiące Stardusta, 162 Candy. Tyrogue 9.3. To nie jest pok do ewolucji. Po ewolucji zresztą mamy znak zapytania. Ale wszystkie jego wersje ewolucyjne w wersji Lucky Shiny mam. Hitmontopa też udało się załatwić. 112 500 Stardusta, 248 Candy. I w baby formie zostaje.
Hoothoot 9 trójka, mam również Hoothoota w czapeczce. Oczywiście Lucky Shiny, 44 tysiące Stardusta, 118 Candy. Tutaj XL-ek mam ponad 1000, ale raczej ich nie wydam. 35 tysięcy zwykłych candy. I lecimy z ewolucją. I mamy Noctoula. 1993 po ewolucji. A z ciekawości ile na 50? Tylko 2200. Następna Iwka. Jak wiecie, zbieram armię. Bez XL-ek. 123 200 Stardusta, 268 Candy. I zostaje bez ewolucji. Cottonee 9.1. Dostałem od Franka. Cottonee swojego nie miałem. I tutaj też na 40, bez XL-ek. 117 200 Stardusta, 256 Candy. 1986 CP. Dalej Iwka 9 trójka, też bez ewolucji, z kwiatkami na 40. 241 Candy, 108 500 Stardusta. Thundurus 9.1. 97 tysięcy Stardusta, 220 Candy. Remoraid 8.7. Zrobimy ewolucję w Octillery. 107 tysięcy Stardusta, 238 Candy.
I Stardusta zostało mi już niewiele. Zaczniemy przynajmniej Phanpy. Dokończymy w następnym odcinku. Phanpy, jak wiecie, mam setkę. 47 500 Stardusta na dzisiaj, 85 Candy. Im dokończymy w następnym odcinku. Dajcie znać w komentarzach, jak tam u Was na GoFestie. A jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, łapka w górę. Nowe osoby zachęcam do subskrypcji. Trzymajcie się. Do następnego.